JP.
Ej, co to znaczy tuff? Co to znaczy myślisz, co to znaczy tuff? O! Jaśmin, kiedyś bałbym się dać komentarz na TikTok, IG, teraz się nie boję zrobić dymy w całej PL, a może i na całym świecie. Bierzcie ze mnie przykład, bierzcie. I to nie pierdolenie, że każdy musi być influencerek, tylko po prostu nie ma rzeczy pierdolonych niemożliwych. Naprawdę, gdybyś mnie spotkał parę lat temu, teraz to byś myślał, że pewnie sprzedałem duszę diabłu. Ale to nie to. To po prostu skutki ciężkiej pracy i dużo farta, i dużo farta, ale większość to bardzo, bardzo ciężka praca nad sobą i jaranie marihuany. I tutaj follow up. I to nie znaczy, że masz teraz jarać w chuj trawy. To znaczy, że masz swoją obrać drogę i już. Tuf, tuf, tuf. Tuf, tuf, tuf. Taf, taf, taf. Taf, taf, taf. Jaśmin, jestem przykładem, że można spać głęboko, kurwa. Znaczy spać głęboko, kurwa. Bardzo, nawet do piekła, do lawy, najgłębiej w oceanie. Pływałem bez sprzętu, do pływania, bez tlenu.
JP.
JP, ale dałem radę. Ale. Wait, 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 wait. Ale dałem radę i ty też możesz, naprawdę. To nie jest nauka, to nie jest nutka motywacyjna czy jakieś coachowskie pierdolenie. Ta piosenka po prostu napisało życie. I ja życie, i ja życie, i ja taf, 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 tuf, tuf, tuf. Może twój świat wyglądać jak Stalker 2 albo The Last of Us, ale dzięki emocjom, nadziejom i pasji, uczuciom możesz przeżyć największe gówno i stać się twardszym, lepszym, większym, dużym, odpornym. To, co cię nie zabije, to wzmocni, ja to kurwa wiem. I tyle po prostu. Taf, taf, taf. Korzeń w bagnie, korzeń, korzeń w bagnie, posłuchaj sobie korzenie w bagnie. To mi pokazało, ale najpierw zniszczyło lekko, ale nie musisz popełniać moich błędów. Wszystko jest możliwe i ja jestem tego konkretnie pierdolonym, popierdolonym przykładem. Nie ma rzeczy niemożliwych. Dobra, kończę to. Chyba ostatnia taka motywacyjna piosenka, bo nie chcę. Ja chcę się topić we flexie i dripie i mieć nowe szmaty na sobie, mieć nową szmatę na głowie, znaczy na twarzy. Elo. Taf, taf, taf. Dobra, ostatnie całe. Ostatnia motywacja. Posłuchaj Diamentowy Las od Białas i White.
JP.
Bez no cap, bez śmiania się. Posłuchaj po prostu i tyle, koniec. Taf, taf, taf. Tuf, tuf, tuf.